Bartosz Szewczyk, K S W sto dziewięć. Jak podobała Ci się walka z Dawidem?
Dzień dobry, witam wszystkim. No co, no fajna walka, wiesz, twarda, z bardzo dobrym kickbokserem. E, dwie rundy mocnej wymiany. E, trochę jestem zły z tego, że wiesz, nie zrealizowałem do końca gameplanu, no bo gdzieś tam dwie rundy z Dawidem się w jego płaszczyźnie wymieniałem ciosami, no a gameplan był zupełnie inny, no powinienem, wiesz, zawalczyć od pierwszej rundy tak jak w trzeciej rundzie. No może, wiesz, Dawid gdzieś tam mm, dobrze pracował na tych nogach i gdzieś ciężko było go złapać, no ale powinienem więcej wykazać inicjatywy, e, żeby go sprowadzić. No ale co, cieszę się, że walka wygrana e, i tyle.
Sporo było y, kików z obu stron. Y, Czy uważasz, że, że to jest jego mocna strona właśnie, mm, skrac-, znaczy oddalanie dystansu przez y, kiki?
Wiesz co, no tak, ale no z drugiej strony, wiesz, cały czas tak uciekać i nie wykazywać inicjatywy e, walki, no to też tak nie może być, prawda? E, gdzieś cały czas to ja napierałem. Ogólnie, no wiesz, fajna, mia, fajna, twarda z Dawidem walka. E, no.
Widziałem z twojej strony, mm, wchodziło sporo mocnych prawych sierpowych.
Prawych sierpowych, tak? Nie, raczej nie, raczej prawą nogą go zamykałem cały czas, jak gdzieś na lewą stronę, swój, swoj, jak na moją prawą schodziła na swoją lewą, to prawą nogą, gdzieś tam właśnie dlatego chyba poszedłem w tą wymianę stójkową, bo gdzieś myślałem, że go gdzieś <laughs> może high kickiem złapię, bo cały czas czułem, jak gdzieś moje palce od nogi e, latają obok jego szczęki, e, gdzieś tam przelatują. E, I myślałem, że gdzieś to zamknę nogą, no ale się nie udało, wiesz, fajnie by było skończyć walkę przez knockout high kickiem, no ale Dawid to jest, wiesz, mocny striker, więc no nie nabrał się na to.
Werdykt był niejednogłośny. Co według ciebie y, zdecydowało o twoim zwycięstwie?
No na pewno trzecia runda, a wcześniej to to, że tak jak mówiłem, większą inicjatywę wykazywałem, e, większą wykazywałem inicjatywę walki, czyli napierałem do przodu, jak on kopał te niskie nawet kopnięcia, to e, odskakiwałem, przepuszczałem je, kontrowałem. Wiadomo, no parę razy mnie trafił tam, gdzie najczęściej to mnie trafiał, gdy ja kopałem, a on od razu oddawał kopnięciem, prawda?
Czyli taka natychmiastowa riposta z jego strony.
Tak, dokładnie, ale tak to wydaje mi się, wiesz, że więcej ja inicjatywy wykazywałem do tego, żeby wygrać.
Y, Dobrze, bo nie wyglądasz y, na jakąś kontuzję, chyba nic, nic nie masz poza y, paroma zadraśnięciami.
No nie, wiesz co, no nie i to też powiem, no bo mówię już w każdym, wiesz, wywiadzie, to też te na lewym tutaj te rozcięcia to też nie są od ciosów, tylko jak byłem w żółwiu, e, znaczy na Dawidzie za plecami, on jak gdzieś stawiał tyłem głowy mnie uderzył i to to. E, nie, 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 tylko tyłem głowy mnie uderzył i to mi rozcięło, bo nawet jak wstawałem, bo ja się spieprzyłem z tego żółwia e, i później wstałem I nawet jak wstawałem, to wiesz, przetarłem to oko, no bo czułem, że wiesz, ten tył głowy mnie, mi po prostu się chyba rozciął.
Czyli żadnego palca w oko nie było. Okej, ale to było jakby, można powiedzieć, przypadkowe.
No tak, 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 ja nie mówię, że on to specjalnie zrobił, nie, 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 wręcz, no co ty.
Jakieś kolejne plany na walki, jakoś już po wakacjach? Co da- dalej masz w perspektywie?
Wiesz co, no kurczę, do końca roku jeszcze jest dużo czasu, no więc wiesz, jak będzie w, w jakaś propozycja walki e, od federacji, no to ja bardzo chętnie, no czemu nie, wiesz, że jestem aktywnym młodym zawodnikiem, no to chcę walczyć, tutaj jest zdrowie, są chęci, więc, więc chcę, chcę, chcę walczyć, więc no czekam tylko na jakąś propozycję, uzgodnię to z trenerami e, i co, let's go.
A przypomnij naszym widzom na co dzień, w jakim klubie trenujesz, kto jest dzisiaj twoim narożniku, twoim trenerem, podstawy.
Tak, tak, właśnie dziękuję. Wiesz co, no przygotowania robiłem teraz w jednym klubie W C A. E, w narożniku był trener Anzor, e, trener Arbi, Adam Biegański jako do rozgrzewki mi właśnie pomógł. E, dużo mi w przygotowaniach pomógł Artur Szpilka, wiesz, sparował ze mną, bo jest mańkutem. Bardzo dużo mi wskazówek dawał, więc no dziękuję mu. Janek mi dużo dawał wskazówek, Patryk Grabowski, wiesz, pomagał mi jako sparring partner, udawał, znaczy udawał, jest praworęczny, a sparował ze mną jako mańkut, więc fajnie, no, pomagali mi bardzo, więc cieszę się. Belal, taki młody chłopak, naprawdę też potencjał w nim jest, dwadzieścia dwa lata ma. Więc no cieszę się, wiesz, że tutaj team mi pomógł, no i udało się, wiesz, wygrać. I wrócić przede wszystkim po półtorej rocznej, e, po półtora roku, że udało się w końcu wygrać walkę, wiesz, bo to też było dla mnie ważne.
Dla mentala to było.
No właśnie, no powiem ci, że no tak wychodziłem do, do walki, to miałem różne, wiesz, myśli, kurde, bo, wiesz, bo jeszcze po dwóch, po, po dwóch przegranych byłem przed czasem, wiesz, wychodzisz też do dobrego strikera, nigdy nie wiesz, ale fajnie, że wszystko było tak jak potrzeba ułożone w głowie i jest jak jest, cieszę się.
Najważniejsze, że walka za tobą wygrana i wszystkiego dobrego. Jeszcze jest druga połowa wakacji, więc odpocznij. No i z nowymi siłami wracaj po wakacjach.
Jest, dziękuję bardzo za wywiad, dziękuję sponsorom, kibicom i pozdrawiam wszystkich.
Do miłego.
Dzięki.